Puszczamy karasie do chwilowego oczka wodnego. Jeden taki mały. Poszedł. Mamy tu kilka dużych nawet, jednego sporego wielkiego. Małe gówno, które chyba już nie żyje, ale okej, sprawdzi się.
Żyje.
Nie, nie żyje. Bo już długą drogę miały, ale...
Nie.
Puszcza bąble. Ale... Okej, taki nawet... Chyba też nie żyje, ale...
Żyje, żyje.
Dobra, ten żył.
Tego większego od razu.
<laughs> Ja. To jest ten wielki już?
Nie. Na koniec.
Dobra, to jest jeszcze takie małe gówno.
Jak prosty. Teraz tego.
Chyba jestem duży.
Ej, zobacz!
Chyba jestem duży, ale...
Nie.
Do końca jeszcze nie wiem, ale chyba Japonka, ale dobra, wpuszczę, bo może przednie przeżyć jeszcze. Takie małe oczko, jeszcze chwilowa, taka wanna jakby, ale... O, też takie małe, ale trochę się wkurzony, nie?
Jo.
Jaki ty jesteś mokry. Dobra, teraz chyba bydlak będzie. <laughs> Ale bydlak, nie no, bydlak ever. Teraz chyba idzie ten wielki. Ten jest ten duży? Nie.
Jo.
Teraz idzie bydlak, teraz. Teraz pójdzie. O, to jest ten karaś, to jest to, na to czekałem. Okej. Okay. Wszystkie? Okej, zostawcie suba i lajka, nara.